Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, zapraszam na bardzo ciekawy, nowy, kolejny podcast handlowca. Porozmawiamy sobie dzisiaj o Vinted Pro w Polsce i to wyjątkowo nie o pakiecie moich e-booków, który też się tak samo nazywa, Vinted Pro, czyli pakiet pięciu e-booków, który można kupić, tylko o Vinted Pro, czyli o tej funkcji dla sprzedawców profesjonalnych, która od jakiegoś czasu już jest dostępna we Francji. I, i tutaj nagrywam ten odcinek, więc, więc możecie się spodziewać mniej więcej, co tutaj się szykuje. I w tym odcinku przybliżymy trochę bardziej ten temat, jeśli chodzi o Vinted Pro. Ja już generalnie się wypowiadałem na ten temat kilkanaście razy. Ja mówiłem, że raczej prędzej czy później to wejdzie, że na razie nie ma za bardzo jak, żeby to weszło, bo, bo też nie, nie ma regulacji dotyczących chociażby podatków od tego. No bo wiecie, jak gdzieś nie ma podatków, no to jak mieli to wprowadzić, tak? No to wiadomo, że, że takie rzeczy nie mają miejsca, trzeba to najpierw uporządkować pod kątem prawnym i tak dalej. Dopiero potem można sobie wprowadzać takie funkcje i sobie z niej korzystać. Co ciekawe, bo nie wiem, czy wy takie rzeczy wiecie, ja na przykład wiem, bo tutaj właśnie pracuję nad takim dużym projektem i jeśli chodzi o, o Vinted, to, to, to w Polsce jest wbrew pozorom jeden z większych rynków, jeśli chodzi o Vinted, prawda? Francuski rynek jest chyba największy z tego, co kojarzę, i nie ma się co dziwić, że tam wchodzą takie fajne innowacje, jak chociażby Vinted Go, czyli ich autorska, że tak powiem, sieć paczkomatów, jak też Vinted Pro, czyli właśnie konto dla sprzedawców profesjonalnych. Ja tak mówiłem, zapowiadałem, że tutaj się spodziewam, że taka opcja będzie w Polsce wprowadzona. Mówiłem, czekałem i, po, i w końcu, jakby nie patrzeć, do tego powoli, powoli dochodzi. Ja uważam, że w, w, w dwa tysiące dwudziestym czwartym już na sto procent w Polsce będziemy mieli Vinted Pro, że to już jest ten czas, kiedy Vinted Pro zostanie w Polsce wprowadzone, więc, więc na dniach. I co to oznacza? No tak naprawdę oznacza to kilka rzeczy. Oczywiście są plusy i minusy, jak ze wszystkim. Ja tutaj jakby nie będę rozpaczał z, z powodu plusów, <laughs> minusów, przepraszam, będę się cieszył plusami i tego samego Wam radzę, tak? Jak ktoś ma tutaj zamiar zamiast narzekać, że o matko, bo konta pro będą takie i takie i tu będą takie i takie rzeczy i tak dalej, to weźcie se, wstrzymajcie się, bo i tak na to nic nie poradzicie, tak? Więc co to za, ma za znaczenie, że wy se tam coś pod nosem po, po, pogadacie, jak to nie ma większego wpływu na rzeczywistość, więc ja omijam ten etap i po prostu od razu się skupiam na tym, okej, dobra, Vinted Pro będzie w Polsce, jak mogę to wykorzystać na swoją korzyść, jak będę mógł na tym zarobić kupę kasy.
No i słuchajcie, nie bez powodu nazwałem swój pakiet Vinted Pro yy, również tą nazwą, tak, czyli te, te e-booki, ze względu na to, że uważam, że ktoś, kto do tej pory działał, uczył się, testował, sprowadzał produkty, brał udział w moich szkoleniach, czytał moje e-booki, to jest przygotowany na to Vinted Pro. I co mu to daje? Tak naprawdę wyobraźcie sobie, że możecie założyć sobie konto i zarabiać na nim pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy złotych i jest to oczywiście wszystko spoko, bez żadnego kombinowania, bez żadnego yy, stękania ze strony Vinted i tak dalej. Tylko tak naprawdę możecie sobie zarabiać, czyli Vinted tak naprawdę pozwala już tutaj całkowicie na to, żeby właśnie sprzedawcy profesjonalni na Vinted, że tak powiem, w taki normalny sposób sobie działali. Co jest oczywiście super informacją dla nas wszystkich, tak? Bo my chcemy działać na Vinted, chcemy się rozwijać, chcemy się uczyć, chcemy zarabiać tutaj kasę, więc pamiętajcie, że jak aplikacja się rozwija, jak Vinted się rozwija, jak firma Vinted się rozwija, to rozwijają się z nią wraz wszyscy sprzedawcy, tak? Czyli jak firma zarabia, to my też zarabiamy. Mamy więcej klientów, więcej towaru, lepsze opcje, lepszy marketing. Ja teraz zauważyłem, że znowu, tak jak w dwa tysiące dwudziestym był mega boom na reklamy na Vinted na YouTubie, być może ktoś pamięta, ja wtedy zacząłem właśnie przez takie reklamy i dzisiaj zauważam to samo, tylko że z TikTokiem. Wszyscy influencerzy, reklamy sponsorowane, leci na, na TikToku masa reklam dotyczących Vinted. To oznacza, że jeszcze więcej kupujących będzie, jeszcze będzie więcej sprzedających, dlatego yy, trzeba się uczyć, trzeba się cały czas rozwijać. No i tutaj rozwija się aplikacja Vinted, więc, więc to Vinted Pro zostanie wprowadzone. No taki przydługawy trochę wstęp, ale czułem, że muszę to powiedzieć, bo mnie po prostu rozniesie, więc wybaczcie mi. Teraz sobie przejdziemy do, do jakichś tam informacji dotyczących Vinted Pro. Oczywiście nie ma ich jakoś super dużo ze względu na to, że Vinted Pro no nie jest jeszcze dostępne w Polsce, tak? Nie jest jeszcze dostępne, natomiast pojawiła się już informacja o tym w najnowszym regulaminie. Pojawiły się, dosłownie pojawiła się taka informacja, która jest dosyć ciekawa. Poniższe informacje będą miały zastosowanie wyłącznie po wprowadzeniu usługi Vinted Pro w Polsce. Data jej startu zostanie podana w wiadomości we właściwym czasie, czyli dostaniemy wiadomość zapewne jakieś trzydzieści albo czternaście dni wcześniej, że Vinted Pro za niedługo zostanie wprowadzone i będzie można korzystać. Dlaczego? No to już jest kolejna rzecz. No zobaczcie, najpierw e, zostały wprowadzone rzeczy dotyczące e, opodatkowania, e, te regulacje, Za sprawą dyrektywy D A C siedem i tak dalej, i tak dalej. Zostały nałożone również kontrole, wiadomo jak to działa, oni sobie to będą teraz sprawdzać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to i tak jest dla nas dobry znak, bo to oznacza, że Vinted się rozwija. No i tu wracamy do punktu wyjścia, tak? Jak Vinted się rozwija, to znaczy, że sprzedawcy się rozwijają i jest ich coraz więcej i, i każdy zarabia. Natomiast co to oznacza? Oznacza to, że jeśli teraz zostały znowu pojawione kolejne informacje dotyczące Vinted Pro, weszła tutaj taka informacja do regulaminu, że jeśli tutaj Vinted Pro wejdzie do Polski, no to ten regulamin będzie obowiązywał, więc jest to naprawdę taka informacja jasna. No po co by wprowadzali taki regulamin, jeśli by Vinted Pro miał tutaj by do Polski nie wejść? No dla mnie to mija się z celem, dlatego też spodziewam się, że że tutaj Vinted będzie. No i co? Takie naj-, najważniejsze informacje, jeśli chodzi o konto Pro, czyli konto Vinted Pro, to to będą mogły je mieć tylko i wyłącznie osoby, które prowadzą działalność gospodarczą, tak? Czyli jeśli masz założoną firmę, no to będziesz mógł to konto założyć. Oczywiście tam będzie trzeba wszystkie te dane pouzupełniać i tak dalej, i tak dalej, więc normalne konto firmowe, tak jak nie wiem, chociażby w tym momencie mamy na Allegro, czy też na O L X-ie. Jeśli chodzi o konta Pro, no to tak samo będzie, będzie pewna pula przedmiotów wykluczonych, która jest jakby, która będzie zabroniona, jeśli chodzi o sprzedaż na Vinted. Dokładnej listy tutaj oczywiście nie znamy. Wiadomo, że, że tutaj są to produkty zabronione, czyli pewnie jakaś broń, nie wiem, tego typu rzeczy, może narkotyki. Sprzedaż artykułów kosmetycznych, w tym narzędzia kosmetyczne. Jeśli chodzi o rzeczy, no to oczywiście nie będziemy mogli sprzedawać rzeczy, które nie są wa-, naszą własnością, tak? O, tak samo nie będzie się dało sprzedawać dużej ilości nowych przedmiotów, y, albo przedmiotów no, nowych z metką, albo nowych bez metki, więc tutaj prawdopodobnie to zostanie, więc jak ktoś, czyli jest szansa, że jak ktoś będzie konto Pro, to i tak będzie problem ze sprzedażą komercyjną w pewnym sensie, no ale tutaj Was odsyłam do, do podcastu o sprzedaży komercyjnej, gdzie ten problem można w dosyć prosty sposób rozwiązać. Natomiast tak jak mówię, to mogą być tylko na razie suche zapisy, one mogą się jeszcze zmienić, mogą się poprawić, może się to jakoś wykształcić, może na razie tylko tak to napisali, a jak do, tak naprawdę Vinted Pro wejdzie, to te zasady będą wyglądać jeszcze inaczej. Więc na razie się tym aż tak mocno nie sugerujmy, poczekajmy, zobaczymy jak będzie. Jak się tworzy takie konto Pro? No oczywiście będzie normalnie trzeba wejść na vinted kropka p l, zarejestrować sobie to konto Pro, bądź też przerejestrować te swoje konto, mm, swoje konto prywatne, tak to nazwijmy, prawda? Bo, bo można tutaj sobie oczywiście, bo można mieć też dwa konta, tak? Można mieć konto prywatne i konto firmowe, a można mieć tylko konto prywatne albo tylko konto firmowe, więc to w zależności jak tam kto będzie chciał.
Ja szczerze mówiąc nie wiem. No jest szansa, że, że będę sobie jedno konto zostawiał na jakieś takie rzeczy typowe swoje, tak? No bo wiadomo, że ja też w jednych rzeczach chodzę, w drugich już nie chodzę. Część kupię, mi się nie podoba, albo nie wiem, albo coś tam się z tym stanie i mam zamiar to sprzedać, więc tak naprawdę no takie konto prywatne być może też mi się przyda, natomiast no nie zastanawiałem się nad tym jeszcze specjalnie, bo, bo jeszcze tutaj tego nie ma, więc, więc nie wiem. Generalnie już z tego co słyszałem, są jakieś tutaj możliwości sprawdzenia, czy to Vinted Pro już wejdzie. Ja chyba tam widziałem pierwsze informacje, że, że można gdzieś tam, że, że jakieś osoby dostają możliwość testowania, aczkolwiek no to jest tylko, że tak powiem, historia niepotwierdzona przeze mnie, więc też nie chcę tutaj konkretnie mówić, że takie rzeczy już mają miejsce. Wspominam Wam, że, że coś takiego może mieć. Jeśli chodzi o zmianę, no to tak jak tutaj wspominałem, nawet też w regulaminie mają, e, mają to napisane, że jeśli tutaj będą chcieli, no to te warunki mogą się zmienić w dowolnym momencie. Oczywiście nas o tym po, poinformują, tak? Natomiast y, te informacje zostaną przede wszystkim dostosowane do obowiązujących przepisów, y, ustaw i tak dalej. Mm, dostosowane zostaną do wszystkich jakby pod kątem wszystkich organów, które w Polsce działają i, i, i które tutaj też jakby są potrzebne. I pewne rzeczy zostaną doprecyzowane, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, tutaj jeszcze nie wiemy jakie. Te, te punkty, które teraz są tak wypisane na kolanie, no to mogą być jeszcze, wiecie, rozpisane dodatkowo, więc, więc takie rzeczy jakby to dopiero pojawi się z czasem prawdopodobnie. Dlatego Wam o tym mówię i można sobie zerkać od czasu do czasu na regulamin, czy zostało coś wprowadzone, bo jeśli znowu zauważymy jakąś zmianę w regulaminie, no to możemy się spodziewać, że już, już, już niebawem coś tam zostanie e, wprowadzone. E, dobra, co tam dalej jeszcze, jeśli chodzi o to Vinted Pro? Hmm. Oczywiście jeśli chodzi o Vinted Pro, tutaj będą też pewne minusy, bo chociażby będzie obowiązek pilnowania zwrotów, w sensie użytkownicy kupujący od osób, które mają firmę, będą mieli, będą miały czternaście dni na zwrot produktu bez podania przyczyny, czyli coś tak naprawdę jak jest teraz, tak naprawdę dla osób, które mają firmę, tak? No bo jak się ma firmę, to nie można tak nie przyjmować zwrotów. Jeśli, jeśli ktoś ma firmę, no to jakby każdy klient, który kupuje coś przez internet, ma prawo do tego zwrotu bez podania przyczyny, więc jest to jakby fajna sprawa dla kupujących, którzy będą oczywiście mieli możliwość sobie z takich rzeczy korzystać. Oczywiście stwarza to pewne pole do nadużyć, bo kupujący będą mogli sobie coś kupić na, nie wiem, dziesięć dni, trzynaście dni i potem sobie z tego zrezygnować. No ale takie mamy prawo w Polsce, więc jakby też nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, tylko trzeba po prostu się do tego wszystkiego dostosować. Mm. Ja szczerze mówiąc już w tym momencie nie robię problemów ludziom, jeśli chodzi o zwrot. Zawsze daję informację, że, że jeśli coś, to można do mnie pisać w tej sprawie i jakby nie ma problemu. Natomiast w tym momencie będzie to po prostu już dla, dostępne dla wszystkich wraz z tym kontem Pro. Eee, dobra, czy coś tutaj jeszcze mamy dodatkowego? Jeśli chodzi o takie bardziej podstawowe rzeczy typu wysyłka, zwroty właśnie, wycenianie, tryb wakacyjny i tak dalej, i tak dalej, no to to wszystko jakby zostaje tak samo. Tutaj, tutaj te, te rzeczy się nie zmieniają. Jeśli chodzi o ochronę kupującego, to prawdopodobnie nie wiem, czy, czy tutaj nie będzie tylko to jakoś wyszczególnione, czy będzie ochrona kupujących pro chyba, coś takiego. Czyli jest po prostu ochrona kupujących, ochrona kupujących pro, będą dwa różne, dwie różne jakby usługi. Oczywiście jedna polegają na tym samym, natomiast chodzi tutaj właśnie o ten czas, co mówiłem, te czternaście dni, które, na, na które kupujący będzie miał czas, żeby sobie po prostu od tej umowy odstąpić. Jeśli chodzi o jakieś inne informacje, no to niestety muszę Was zmartwić, ale nie ma tego dużo, więc starałem się tutaj wykrzesać ile się dało z tego wszystkiego. Natomiast no nie do końca, nie do końca tutaj się to udało, no bo tak jak tutaj sami widzieliście, ten regulamin nie jest jeszcze dopracowany. On już został wprowadzony, została wprowadzona informacja, kiedy ewentualnie zostanie zaktualizowany, czyli na przykład miesiąc przed wprowadzeniem. Więc pozostaje już tylko czekać. Moim zdaniem prędzej niż później już na pewno zostanie wprowadzone, no bo jakby nie patrzeć, mamy już koniec stycznia. Jeśli, jeśli tutaj zakładając optymistycznie, to, to może nawet w, w ciągu najbliższych kilku miesięcy będzie już Vinted Pro dostępne. Oczywiście to daje bardzo fajne możliwości pod kątem zarabiania na Vinted. Będą dosłownie tutaj mogły znowu firmy sprzedawać w bardzo dużej ilości, więc dużo nowych kupujących może dołączyć do tego rynku. Dlatego znowu to, co mówiłem na początku, że osoby, które teraz już tu są, uczą się tej aplikacji, wiedzą, co działa na klientów, co nie działa, jak się tworzy ogłoszenia i tak dalej, to te osoby nie będą musiały już tak mocno zaczynać od zera, tylko te osoby będą po prostu sobie wyciskać wtedy z Vinted to, co najlepsze, zarabiać sobie kupę pieniędzy. To pokazuje, że Vinted może stać się też sposobem na życie, moi drodzy, bo to jest też bardzo ciekawa sprawa, że Vinted może stać się dosłownie sposobem na życie i to bardzo dużej ilości osób. Jakbyście sobie znowu popatrzyli na statystyki, to Vinted praktycznie gdzieś tam już jest w zasięgu, jeśli chodzi o rozwój pod kątem ilości użytkowników do takiego Allegro, które tutaj w Polsce, mam wrażenie, jest od zawsze i, i, i po prostu przejęło ten rynek całkowicie. Natomiast ten trend sprzedawania ubrań jest bardzo fajnym trendem. Ludzie bardzo dużo ubrań kupują, bardzo dużo ubrań sprzedają. I, i naprawdę dla nas to jest wszystkich, wydaje mi się, świetna wiadomość, bo będzie to po prostu szło w takim kierunku, że jak ktoś będzie chciał, no to nie pozostaje nic innego, jak tylko zacząć działać i po prostu sobie na tym Vinted zarabiać. Jeśli macie jakieś dodatkowe informacje dotyczące Vinted Pro albo coś słyszeliście, to możecie dać znać w komentarzu. Ja postaram się odpowiedzieć, czy coś, czy coś też, też na ten temat słyszałem, czy nie słyszałem. Mm. No i czekamy tak naprawdę, czekamy. Ja też jeszcze nie do końca nie wiem. Mógłbym przestudiować tak naprawdę francuską stronę pod kątem Vinted Pro, ale obawiam się, że, że nie znajdziemy tam jakichś super nowych informacji ze względu na, te, na to, że te informacje też nie będą dostosowane do naszego rynku, do naszego prawa, więc po prostu najzwyczajniej w świecie trzeba poczekać. No i niebawem być może będę nagrywał kolejny odcinek, w którym powiem Wam więcej o Vinted Pro, więcej o, o tych wszystkich konkretach dotyczących samego konta, zasad, jakichś różnic między zwykłym a, a tym kontem. Na ten moment nie mamy tutaj więcej informacji, więc jeszcze trzeba poczekać, ale mam nadzieję, że już niebawem wrócę do Was z kolejnym odcinkiem. E, możecie zostawić suba, jak ktoś jeszcze tego nie robi, bo wiem, że osiemdziesiąt procent nie subuje tego kanału, a ogląda, więc no przykro mi bardzo, bo uważam, że te treści są wartościowe, są dostosowane tak naprawdę dla każdego, kto powinien sprzedawać na Vinted. Macie porobione playlisty, szybkie tipy, macie tam najważniejszą vintedową wiedzę, po-, poradniki dla początkujących, macie dosłownie wszystko. Zostawcie sobie suba, oglądajcie, uczcie się, sprzedawajcie na Vinted. No i tak naprawdę tyle. Dziękuję Wam za wysłanie tego, e, odcinka. Powodzenia w sprzedaży. Cześć.